Co powstanie, jak połączysz ex-inżyniera Lamborghini, najlepszego stylistę samochodów i producenta disco? Cizeta Moroder V16T. Jedyny sportowy wóz, który miał silnik V16. Auto to legitymowało się mocą 560 koni mechanicznych, przyspieszało od 0 do setki w około 4 sekundy, ale to nie są ważne rzeczy. Najważniejszy jest silnik. Potężne V16, które miało aż 64 zawory i wbrew obiegowej opinii to nie są dwa sklejone silniki, tylko to jest całkowicie nowy silnik stworzony przez ex-inżyniera Lamborghini. Silnik był zrobiony w taki sposób, że cały wał napędowy wychodził po środku. Silnik był umieszczony poprzecznie, centralnie w tym aucie, nie wzdłużnie, bo jakby go umieścili wzdłużnie, to ta Cizeta by miała chyba z 10 metrów długości. Powstało 9 sztuk tego samochodu, bo później panowie się pokłócili i była drama i pan Moroder wziął siano i poszedł, pan Zampolli nie miał siana i chciał iść dalej w robienie tego auta, ale już mu się nie udawało i dostał do głowy i w ogóle jak każda taka historia takich niszowych samochodów super egzotycznych, no była skazana na porażkę, a szkoda. Ale 9 sztuk powstało, samochód jest piękny, masywny, mega ładny. Czemu się nie udało? Otóż temu się nie udało, że plan był zbyt ambitny. Pan Zampolli chciał po prostu zrobić więcej niż mógł, przeliczył swoje umiejętności i pieniądze się skończyły, zainteresowanie się skończyło i on obudził się z ręką w nocniku. Ale jaki to ładny nocnik, moi drodzy, jaki to ładny nocnik.